Siema, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobiłem przecinarkę do styropianu. Będziemy używać do tego prostownika, zwykłego do ładowania akumulatorów. I tak, tu jest już drut oporowy naciągnięty. Tutaj sobie taki naciąg zrobiłem. Tą śrubą po prostu sobie naciągam drucik. Gitara. Pręt gwintowany. Z jednej, z drugiej strony zaczepiony. Pręty takie długie, bo później będą do czego innego wykorzystane, a potrzebuję po prostu przeciąć styropian pół, więc taka szybka samoróbka. I teraz tak, z jednej strony plus, z drugiej podłączam minus. O, nawet się zaiskrzyło. O, pięknie. Możemy trochę naciągnąć.